Witamy Państwa serdecznie w drugiej części. Może zaraz zobaczymy tego. A może nie zobaczymy. Ale za chwilkę. Może zobaczymy ten ciągnik na polu. Tylko za chwilkę. O, właśnie jedzie. Może go zobaczymy. Dajcie nam chwilkę. Słyszycie dźwięk ciągnika. Za chwilkę zobaczymy. O, jest ciągnik. O, jest ciągnik właśnie. Patrzcie na ten ciągnik. Widać ciągnik. I jeszcze go wam pokażę. Ten ciągnik. Chwilkę pokażę wam. Już go nie widzę, bo to są ściny jakieś i nie widać. No to dalej nagrywamy i jedziemy. Tą jesienią kochaną naszą. Kocham jesień, ale żeby jesień była ciepła do dwudziestu pięciu stopni, to było fajnie. Jesteśmy, jesteśmy w Stegnie. Żartuję, żadnej w Stegnie nie jesteśmy. Jesteśmy z plaży żółtańca wjeżdżamy. Powiat chełmski, gmina Chełm. Niech to siąść i jechać, żeby to wszystko nagrać. Jesteśmy... No, jedziemy. O Jezu. No. Wszystko jest dobrze, jedziemy. No, trochę zrobię. Widzę, że źle. Coś to. Kochani. Musimy się zatrzymać chwileczkę. Za chwilę wrócimy do jazdy jesiennej. Coś tutaj popierze powaliło. Teraz możemy jechać i jedziemy wam pokazywać. O, teraz jest dobrze. Jedziemy. Kochani. Druga część. Jesień. Na ścieżce rowerowej. Tylko nie mówcie, że jestem w Stegnie na plaży. Bo się żygać będzie chciało. Dziękuję za uwagę. Za chwilę wracamy do filmu.